Wiersz Birutė Jonuškaitė w przekładzie Agnieszki Rembiałkowskiej. Tam za jeziorem nikt po litewsku nie śpiewa. Tam za jeziorem już nawet studni nie ma. Tam za jeziorem kukułka klepie tatową kosę i toczy się z turkotem bryczka Baranauskasa. Biskup zdumiony, ni dymu, ni modłów. Tam za jeziorem trawy, puszcze suche, dziczeją jabłonie. Tylko czasem ktoś westchnie. Może matka, może ja. Głucho, głucho, głucho.
Anapus ežero lietuviškai nieks nedainuoja. Anapus ežero net šulinio nėra. Anapus ežero gegutė plaka tėvo dalgį ir pradarda dvikinkė Baranausko karieta ir stebis vyskupas. Nei dūmo, nei maldų neranda. Anapus ežero sausos žolės giria. Tik bergždžios obelys, tik atsidūsta kartais. Gal motina, gal aš. Tyla, tyla, tyla.